Przemysław Adamski, dzień dobry. W TVP3 oglądają Państwo relacje z biegu po Nowe Życie. Tym razem odbywa się on w Warszawie już po raz piąty, ale wywodzi się z Wisły w Beskidach. Tam organizowany jest od 8 lat i jak Państwo widzą, a jeśli nie, to za chwilę to Państwu pokażemy. Dzisiaj w Warszawie przy Pałacu Kultury i Nauki sporo osób zebrało się, aby promować polską transplantologię i o tym właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać w różnych aspektach. Na początek pierwszym moim gościem jest profesor Andrzej Chmura ze Szpitala Dzieciątka Jezus w Warszawie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
To powiedzmy, a może obalmy kilka mitów dotyczących transplantologii. Zacznijmy od tego, czy po przeszczepie, niezależnie od tego, czy to nerka, serce, czy wątroba, można normalnie żyć.
Tak, oczywiście można normalnie żyć i do tego zachęcamy, bo taka jest idea tego, co robimy, żeby ludzie wrócili do życia we wszystkich jego aspektach. Niestety tutaj muszę się poskarżyć, że niektórzy lekarze na przykład nie chcą podpisywać certyfikatów zdrowia, które są niezbędne do udziału w każdej imprezie sportowej, mimo że pan minister zdrowia Król wyraźnie powiedział, że my jako niezwiązek sportowy możemy mieć zaświadczenie od lekarza prowadzącego w przychodni transplantacyjnej.
Panie profesorze, jeszcze w 2015 roku 70% osób uważało, że po przeszczepie to nic, tylko ewentualnie renta i leżenie w domu, a to zupełnie nieprawda. Czy ten trend dzięki takiej imprezie jak ta zmienia się w ostatnich latach? Ta świadomość?
Mam nadzieję, że tak. To nie jest bardzo trudne do wyplenienia, przede wszystkim przez opiekuńcze państwo, jakie było w czasach komunistycznych. Ludzie się przyzwyczaili, że jak mogą iść na rentę, to idą. I pragniemy to za wszelką cenę odwrócić właśnie przez takie działania jak dzisiejsze, a także działanie naszego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji. Pokazujemy, że można normalnie żyć i nawet trzeba normalnie żyć.
Trudno jest oczywiście porównywać poszczególne przeszczepy, ale ile średnio pacjentom zajmuje powrót do normalnego życia? Bardzo wielu z nich, zwłaszcza członkowie Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji, prowadzą bardzo intensywne, aktywne, sportowe życie.
Tak jest, no wszystko zależy od tego, jakie szkody uczyniła choroba przed przeszczepieniem. I oczywiście najlepiej mają ci, którzy mają przeszczepienie bardzo szybko, jak tylko okaże się, że niewydolność narządu jest przesądzona. I takimi osobami są na przykład biorcy przeszczepu nerkowego od żywego dawcy. Niestety muszę powiedzieć znowu z ubolewaniem, że ta dziedzina transplantacji w Polsce jest zupełnie piętą achillesową, jest na skandalicznym poziomie, a tam ludzie mogą dostać nerkę, zanim jeszcze rozpoczną dializy i wtedy oczywiście ich powrót do zdrowia jest bardzo szybki.
Świadomość, świadomość i jeszcze raz świadomość, a dzisiaj właśnie o tym rozmowy.
Poprowadzi Ola Kalicka, znakomicie znana wam z rodzinki.pl, która prowadzi World of Dance Polska.
Oprócz tego, że bieg po Nowe Życie, to marsz Nordic Walking tutaj przy Pałacu Kultury i Nauki.
Z nią Dawid Kajkowski, 2 lata po transplantacji nerki i Sylwia Adamczyk.
Sztafety trzyosobowe, w każdej sztafecie dziennikarz, muzyk, aktor, osoba po przeszczepie i osoba towarzysząca.
No i Prymat też jest partnerem naszego spotkania z biegiem po Nowe Życie, a w Prymacie Robert Sowa, mistrz kulinarny, restaurator prowadzący program Doradca
To są trzyosobowe sztafety, ale teraz porozmawiam z panem Piotrem, który 20 lat temu miał pan przeszczep nerki po raz pierwszy.
Tak, 20 lat temu miałem po raz pierwszy przeszczep nerki.
Smaku, Katarzyna Błachno, rodzinny dawca nerki oraz Iwona Bulińska.
Bardzo się cieszyłem. Do dzisiaj naprawdę jestem szczęśliwym człowiekiem, aczkolwiek miałem też drugi przeszczep 6 lat temu.
Pierwsza sztafeta Roberta już na ściance, a my zapraszamy Jolę Fraszyńską, która poprowadzi sztafetę Santander 2.
Do dzisiaj jest wszystko pięknie, wspaniale i fajowo. Okej.
Za Jolą Tomek Zieliński, 7 lat po transplantacji wątroby i Paweł
No i prowadzi pan aktywny tryb życia, bo dzisiaj w marszu Nordic Walking bez problemu.
Oczywiście, że tak.
Florkiewicz. I oto już Jola ze swoimi partnerami ze sztafety.
Na co dzień trenuję tenis ziemny, gram w różnych turniejach.
Do boju!
Poltransplant to sztafeta numer 15 na czele doktor
Naprawdę żyję bardzo mocno.
A po pierwszym przeszczepie miał pan taką chwilę załamania, że no jak będzie teraz wyglądało pana życie?
habilitowany Artur Kamiński, dyrektor Poltransplantu, Marcin Kaczmarski, 4 lata po transplantacji nerki oraz
Miał pan te wątpliwości?
Nie, nigdy.
Jarosław Czerwiński, także z Poltransplantu.
Po pierwszym przeszczepie od razu naprawdę rzuciłem się na dużą wodę, żyłem cały czas aktywnie.
Z 16 Super Express. Na pierwszej zmianie Ula Gębska, znana wam z roli w Plebanii czy Pierwszej Miłości.
Jak zachęcać ludzi do tego, aby dawali oświadczenie woli, bo o tym także mówimy teraz podczas biegu po Nowe Życie, że choć domniemuje się, że na wypadek śmierci wyrażamy zgodę na przeszczepienie organów, ale warto
4 lata po transplantacji nerki Eugeniusz Karniłowicz i Ewa Wąsikowska-Tomczyńska. To jest Super Express numer 16.
No i mamy też ekipę Subaru.
mieć przy sobie oświadczenie woli, które lekarzom ułatwi ratowanie innych.
Tutaj nie trzeba mówić, że to samochody.
Tak, oczywiście ja jako osoba po przeszczepie namawiam wszystkie osoby, tak, żeby nosiły przy sobie karteczki z możliwością przeszczepu.
A w tej ekipie Piotr Celt, znany m.in. z serialu 13 posterunek, Michał Sobkowiak, 9 lat po transplantacji nerki i Paweł Latała.
Jest to bardzo ważna rzecz.
Numer 18 to bardzo przyjazna dla pacjentów Medical Clinic Podhale z Nowego Targu.
Tak jak samo dzisiaj ta impreza pokazuje nam, że to jest bardzo ważne, że propaganda przeszczepów na co dzień jest naprawdę dla wszystkich.
Joanna Kuberska, aktorka teatru Kamienica i grająca w serialu M jak Miłość.
Jak się panu dzisiaj atmosfera w Warszawie podoba? Przed
No
Ola
chwilą padało, teraz
wspaniale, wspaniale.
Dobrzyńska, 6 lat po transplantacji
tuż przed biegiem.
Naprawdę spójrzmy, już nie pada, bawimy się dobrze i idziemy z kikami.
wątroby i Anna Przygodzka, Szczepaniak z Kliniki Podhale.
I 19 poprowadzi zespół Awans
Jak się pan przygotowywał do dzisiejszego marszu Nordic Walking?
No oczywiście codziennie chodziłem po 2 kilometry od miesiąca.
Michał Pałucki, członek kabaretu Formacja Szafle z Krakowa.
Czyli jak pan myśli, jak duże szanse na zajęcie podium?
Bartosz Flachy, 4 lata po transplantacji wątroby też będzie w tym zespole, a jako upiększenie zespołu
Bo tutaj każdy mówi, że tak, rywalizacja to tylko zabawa, ale każdy by chciał zająć to pierwsze miejsce.
Oczywiście idziemy z uśmiechem na twarzy, tak?
Julia Palak.
20 to Zdrowie Kobiet, Woman Health, Adrianna Palka, która poprowadziła rozgrzewkę, Włodzimierz Kajzer, 18 lat z nową nerką i Beata Suchorak, Woman Health,
Bawimy się tym wszystkim, pokazujemy społeczeństwu, że jesteśmy gotowi do przeszczepu, do zdrowia i naprawdę no, żyjemy sobie podczas tych przeszczepów.
Panie Piotrze, czy pan się zapisał już do Stowarzyszenia Sportu po
numer 20.
Grupa DSF wzięła sobie na kapitana boksera
Transplantacji? Należy pan do tego stowarzyszenia?
Jestem jednym z pierwszych członków tego stowarzyszenia, który działa już od 96 roku, tak?
Krzysztof Diablo-Włodarczyk, wielokrotny mistrz świata Federacji IBA i IBC. Agnieszka Durlik, 21 lat po transplantacji nerki oraz Sławomir Duba.
Byłem na pierwszych mistrzostwach świata w Toronto. Była nas mała grupa, bo było nas tylko 6 osób. To były początki sportu po przeszczepach.
I już Krzysztof zabiera swoich, ponieważ melduje się tam Odeta Moro, która poprowadzi sztafetę Klaudii.
Jak ważna jest integracja osób po przeszczepach?
Bardzo ważne, oczywiście, że tak.
Znają Państwo Odetę, dziennikarka radiowa, telewizyjna, uczestniczka programu Agent Gwiazdy.
Takie spotkania jak dzisiaj dają nam naprawdę dużo, dużo siły.
Z nią Monika Bielik, która oczekuje na transplantację.
Pokazuje nam, że naprawdę żyjemy między sobą w bardzo fajny, sympatyczny sposób.
Powodzenia, Monika i Iwona Kołakowska.
No i teraz Hotel Courtyard, zespół numer 1.
Gdzie pan startował w zawodach? Bo usłyszałem przed chwilą, że w Toronto, czyli rozumiem, że to taka już
Paweł Zagumny, mistrz świata
Tak.
Aktywna kariera sportowca.
Tak, jeśli pan pyta już, gdzie startowałem, to nieskromnie powiem, zacząłem od Toronto, od Mistrzostw Świata, tak?
I numer 24 to TVN24.
Później były Mistrzostwa Świata, Bangkok, Australia,
Marta Kuligowska
Państwo się
Węgry.
poprowadzi jako kapitan tę sztafetę.
przysłuchują, pan Piotr po dwóch przeszczepach.
To ona bardzo często rano mówi wam, co wydarzyło się na świecie.
Po dwóch przeszczepach oczywiście, ale dla mnie oprócz rodziny to sport jest najważniejszy.
Za nią, za Martą, Karol Prętnicki, 17 lat po transplantacji serca, a
Rodzina, praca, sport. Te trzy rzeczy.
Jak często państwo jako osoby po przeszczepach spotykacie się, żeby porozmawiać, żeby
z nimi Adrian Mielnik. To sztafeta TVN24.
Moi drodzy, 1/3 za nami, 2/3 przed nami,
wesprzeć?
Oczywiście całą grupą spotykamy się minimum trzy razy do roku, ale moja
25 to Pałac Kultury i Nauki. Rafał Krzemień, prezes zarządu spółki Pałac Kultury i Nauki, jako kapitan prezentuje się w tej sztafecie, a potem Anna Chudziak, 8 lat po trzeciej transplantacji nerki oraz Sebastian Wierzbicki.
koleżanka, którą mieliśmy przeszczep 20 lat temu, to znamy się już tyle lat, przyjaźnimy się, wyjeżdżamy na wspólne wakacje, na wspólne urlopy, czyli naprawdę spędzamy dużo czasu ze sobą.
I już wstaje sztafeta 26 InStyle. Julka Wróblewska, znana z Tylko mnie kochaj czy Listy do M.
Pełna integracja. Bardzo serdecznie dziękuję, panie Piotrze, za rozmowę.
Aleks Walczak, 2 lata z nową wątrobą i Kasia Dąbrowska.
Z nami są także, drodzy państwo, aktorzy znani państwu również z seriali Telewizji Polskiej, Olga i Marcin.
To sztafeta InStyle.
Dzień dobry.
No to Santander, trzecia drużyna już, Rafał Maserak ją poprowadzi, znany
Dlaczego warto być tutaj podczas biegu po Nowe Życie?
Dlatego, że transplantologia wciąż jeszcze nie jest tak powszechna w Polsce.
tancerz, znany panom z Tańca z Gwiazdami. Mileszczyk Lucjan, 11 lat po transplantacji nerki i Justyna Owsiak.
Chcemy tutaj być po to, żeby ludziom pokazać, że można, że warto podpisywać oświadczenia woli, bo komuś można uratować życie.
Numer 28, Wirtualna Polska ABC Zdrowie. Kapitan, aktor Michał Meyer.
Wokół nas jest mnóstwo tak zwanych przeszczepków.
Za nim Hubert Wasilewski, 4 lata po transplantacji nerki i Karolina Bączek.
My ich tak tutaj nazywamy. To są ludzie, którzy są po przeszczepie i uprawiają sporty i świetnie im się żyje.
Hotel Gołębiewski to numer 29, a na czele tej drużyny aktor znany z polskich
I to jest najlepszy dowód na to, że warto.
Warto być w Warszawie.
seriali takich jak Na dobre i złe czy Przyjaciółki Marcin Rogacewicz, Mariusz Mroziewicz, 7 lat po transplantacji serca oraz Monika Gołębiewska, Hotel
Do marszu Nordic Walking przygotowałeś się jakoś szczególnie. Wszyscy mówią, że nieważne jest miejsce na podium, ale jednak każdy by chciał zwyciężyć.
Oczywiście, jak byłem małym chłopcem i mój brat biegł pierwszy i wiedziałem, że
Gołębiewski. Na ściankę zapraszamy.
Sztafeta numer 30.
wygra, to pierwszy przed nim krzyczałem drugi, żeby chociaż krzyknąć przed nim.
I tutaj mamy Szymona Ziółkowskiego, naszego znakomitego lekkoatletę.
Natomiast jest mi wstyd po kilku minutach rozmowy z Piotrem, z którym przed chwilą rozmawiałeś, jak on mi opowiada swoje doświadczenia z życia, jak myślę o swoich problemach.
Razem z nim Joasia Szumera, 13 lat po transplantacji i Martyna Stanaszek. Sztafeta numer 30, Nowa TV.
To jest dla mnie totalnie mobilizujące, żeby jeszcze więcej zrobić.
No to przewracamy karteczkę, już jesteśmy przy numerze 31, Jastrzębska Spółka Węglowa, drugi zespół.
Mam w rodzinie chirurga, który akurat się zajmuje transplantologią i od kuchni opowiada mi, jak to wygląda.
Jacek Kopczyński, aktor teatralny, filmowy, dubbingowy, znany z serialu M jak Miłość.
To naprawdę moje problemy znikają w sekundę i jestem tu po to, żeby, jeżeli mogę się w jakimkolwiek sposób przyczynić do tego, żeby ktoś pomyślał, zastanowił się, że transplantologia
Artur Zychowicz, 7 lat po transplantacji wątroby oraz Tomasz Śledź.
Dziękujemy za zdjęcie.
istnieje, tak jak Olga powiedziała, to będę tu zawsze.
Teraz Wagraf 2. Mistrz Europy Piotr Gacek.
No właśnie, bo kiedy rozmawia się z osobami po przeszczepach, to te historie są absolutnie niesamowite i wszystkie problemy zdrowych ludzi są takie malutkie.
Znają go Państwo z fantastycznej gry pod siatką. Alina Sołtys, krzyżowy dawca nerki i Anna Smereczyńska. To sztafeta Wagraf 2.
Po prostu kropka, nic więcej nie da się powiedzieć. To, co powiedziałeś, po prostu jak myślę o swoich problemach, to ja ich nie mam.
No to teraz mamy drugi zespół Warszawy, Bartłomiej Marszałek, motorowodniak znany wielokrotnie.
Mój tata jest na przykład po przeszczepie krwi, ponieważ chorował na białaczkę. I to jest trochę co
Najszybszy Polak na wodzie.
Tak jest,
Bartek, witamy.
innego, ale mimo wszystko przeszczep uratował jego życie, więc tym bardziej ja wiem to z najbliższego źródła.
uczestnik Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. Jakub Janczewski, 7 lat po drugiej transplantacji nerki oraz Paweł Lech.
Że to jest możliwe i można mieć super życie po przeszczepie.
34. sztafeta to sztafeta Radia SK.
No to jeszcze chcę was zapytać, czy oświadczenia woli macie, może nie teraz przy sobie, ale w portfelu przynajmniej.
Kamila Ryciak z Radia SK. Witamy. Sylwia Szkudlarek, rodzinny dawca nerki.
Ja mam zawsze w portfelu, odkąd biorę udział w biegu po Nowe Życie, bo dzięki nim dowiedziałam się o tym, że takie oświadczenia trzeba trzymać
Agata Solińska, 34 SK. Trzy dziewczyny.
35 to już wirtualna Polska, Ewa Błachnio, artystka
zawsze w portfelu, czyli już chyba od 6 lat.
Marcin?
kabaretowa, prowadząca audycję po
Ja nie od 6, ale pierwszy chyba był 3 lata temu mój bieg w Wiśle i to był pierwszy moment, kiedy też się dowiedziałem i absolutnie tak.
Tadeusz, przepraszam, tak, 4 lata po transplantacji wątroby i Tomasz Tomczyk.
Także słuchajcie, trzeba wstać z kanapy i to wszystko.
36 Men's Health. Marcin Korcz z Teatru Stefana Jaracza z Łodzi.
No właśnie, drodzy Państwo, oświadczenie woli, aktywny tryb życia.
Andrzej Pacholczak, Rok z nowym sercem i Anna Smar.
Wracam jeszcze do pana profesora Andrzeja Chmury. Mówimy i promujemy te oświadczenia woli.
No to szybciutko 37.
Jak to pod względem prawnym, panie profesorze, wygląda, gdy nie mamy takiego oświadczenia woli przy sobie?
Hotel Mario, drugi zespół Anna Samusionek, aktorka filmowa i serialowa, Michał Świątek, 5 lat po drugiej transplantacji nerki oraz Mariusz Paszkiel.
Lekarze mają wolną rękę, żeby pobrać narządy i uratować nawet 7 osób, bo to chyba taka statystyka, prawda?
I 38 to Glamour. Ola Adamska, znana fanom serialu Diagnoza.
To oświadczenie, mimo że nie jest dokumentem, bardzo ułatwia sytuację, dlatego że rodzina nie podejmuje wtedy żadnej decyzji, tylko realizuje wolę zmarłego.
Iwona Glazar, 12 lat po drugiej transplantacji nerki i Dominika Tabaczyńska.
Więc to jest idealna sytuacja, nie wymagająca wyjaśnień.
A teraz zespół Wawel z numerem 39 Tomasz Barański, tancerz i choreograf Tańca z Gwiazdami, Jarosław Jarmużek, 4 lata po transplantacji nerki i Mariola Bielawska.
Natomiast jeśli nie ma takiego oświadczenia, obowiązuje w Polsce prawo zgody domniemanej. Ale niestety z uwagi na dobro biorców jest w ustawie transplantacyjnej tak zwany punkt trzeci, który mówi, że jeśli znajdzie się dwóch świadków, którzy potwierdzą, że za życia ten człowiek nie chciałby oddać narządów, no to wtedy należy odstąpić i z tego korzystają niestety niektóre
Numer 40, zapraszamy Cosmopolitan. Paulina Gałązka, znana z serialu Drogi Wolności. Agnieszka Milczyńska, 14 lat z nową wątrobą i Magda Błaszczak.
Widzę, że troszeczkę nam się na ściance tłok zrobił.
rodziny i wtedy tracimy możliwość uratowania osób, które mogą z tego powodu umrzeć.
Za chwilę wszystko będzie nam się tutaj dobrze układało. Musimy troszeczkę przyhamować z prezentacją, no ale 40 sztafeta już czeka, aby wejść na ściankę.
No właśnie, czy to prawda, że nawet 7 osób można uratować, przeszczepiając narządy zmarłego dawcy?
A przed nami kolejna duża grupa sztafet od numeru 41 do 79, a
Tak, nerki, płuca, serce, trzustka, jelito.
Panie profesorze, na koniec porozmawiajmy jeszcze o tych trudnych przypadkach, bo praca lekarzy transplantologów to nie tylko trudna praca na sali operacyjnej, ale to także właśnie kontakt z tymi rodzinami.
sztafeta numer 41 poprowadzona będzie przez profesora Andrzeja Chmurę, kierownika Katedry Kliniki Chirurgii Ogólnej i Transplantacyjnej Szpitala Dzieciątka Jezus. W tej sztafecie również Krystyna Murdzek, 6 miesięcy po drugiej transplantacji nerki i już jest gotowa do marszu.
No tak, oczywiście, no staramy się między innymi dzięki takim imprezom zmienić światopogląd przede wszystkim ludzi, którzy stając w obliczu
Wiesław Salatra uzupełnia ten zespół.
Nie widzimy profesora Chmury, ale serdecznie zapraszamy, to za chwilę będzie, jak się znajdzie.
swojej osobistej tragedii muszą zdecydować i
42.
Jak witamy życie, profesor udziela wywiadu.
chcielibyśmy, żeby decydowali na tak, bo sami mogą znaleźć się oni lub ich rodzina w podobnej sytuacji i wtedy będą liczyli, że ktoś inny podejmie korzystną dla nich decyzję.
JBB Bałtyka 2. Bartek Obuchowicz, znany Państwu aktor serialowy i filmowy, zapalony snowboardzista. Tomek Tomiak, 2 lata po przeszczepieniu wątroby i Andrzej Kowalski.
Co jest najtrudniejsze w tych rozmowach? Co jest najtrudniejsze, panie profesorze, w tych rozmowach z rodzinami?
No cóż, trzeba mieć duże wyczucie, są do tego specjalne szkolenia, ponieważ właśnie trzeba mieć na uwadze to, że ludzie przeżywają straszną tragedię.
No i teraz numer 43 już jest na ściance. Szybko poszło. Marcin Mroczek. Tutaj nie trzeba mówić, że to Piotrek z serialu M jak Miłość. Robert Serejko, 7 lat po transplantacji
I absolutnie nie ma tam żadnych nacisków.
44 to Playboy, Sabina Sago, piosenkarka znana z programu The Voice of Poland.
Tłumaczymy po prostu, jaka jest sytuacja i jakie mogą zająć stanowisko, jakie są tego konsekwencje.
Ewa Żółtowska, 5 lat po transplantacji nerki i Ania Dylicka.
I w większości przypadków, ogromnej, bo tylko 15% mniej więcej odmów mamy rocznie, większość ludzi to rozumie, rozumie potrzebę pomocy innemu człowiekowi.
Chwila dziś jeszcze będzie na scenie śpiewać nam tutaj, natomiast teraz numer 45. Czwarta ekipa Santandera, Paulina Sobodierzyna, prezenterka i pogodynka Polsatu.
I o tej potrzebie drugiemu człowiekowi mówimy dzisiaj, drodzy Państwo, z Warszawy.
Adam Chorosz, 15 lat po transplantacji nerki oraz Katarzyna Śmiałek.
Panie profesorze, dziękuję panu bardzo serdecznie. Pan profesor, drodzy Państwo, ucieka na ściankę, bo w sztafecie 41 pan profesor biegnie.
46 zapraszamy, to 100 lat Onet. Małgosia Potocka, znana Państwu reżyserka, producentka, występowała w Barwach Szczęścia.
Ja tylko przypomnę, że mówimy dzisiaj o biegu po Nowe Życie.
Z nią Joasia Bakuła, 17 lat po transplantacji nerki i Małgorzata Hermanowicz.
To impreza, która organizowana jest po raz piąty w Warszawie. Wywodzi się z Wisły po raz pierwszy przed 8 laty na tak dużą skalę.
No to moi drodzy, my jeszcze wiemy jedno, że teraz 41, bo profesor
Rozpoczęła się promocja polskiej transplantologii,
A znalazł się pan profesor.
właśnie...
stosunkowo młodej
Witamy, profesorze.
Tak, no pan profesor jest z nami cały czas i na pewno widzowie Onetu go mieli okazję obejrzeć w rozmowie, natomiast teraz oglądamy go na ściance sponsorskiej.
dziedziny medycyny. Przypomnę, że na przykład 50 lat temu we Wrocławiu w 1968 roku przeprowadzono pierwszy przeszczep wątroby od żywego dawcy.
No a teraz, żeby już się nie pomylić, to z numerem 47 ekipa Gali.
No i polska transplantologia od tamtego czasu bardzo intensywnie się rozwija. Państwo wiedzą, że rok 1985 to przeszczep serca dokonany przez profesora Zbigniewa Religę w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Prowadzi ją dziewczyna, którą lepiej nie spotykać w kryzysowych sytuacjach, bo może przyłożyć. Agnieszka Rylik, jedna z najbardziej utytułowanych polskich pięściarek, mistrzyni świata i Europy. Anna Ogrodowicz, 15 lat po drugiej transplantacji nerki oraz Aldona Sosnowska-Szczuka.
Tych sukcesów polskiej transplantologii nie byłoby, gdyby nie wiedza i świadomość. Ta wiedza i świadomość poszerzana jest właśnie dzięki tej inicjatywie.
Numer 48, sztafeta Wisły.
Tutaj trzyosobowe sztafety na kilometrowym odcinku w marszu Nordic Walking, ale najważniejsze jest to, że są tutaj, a jest ich ponad 100 osoby po przeszczepach, które
Grzegorz Kotowicz, Jacek Zwierzchowski, 7 lat po transplantacji serca i Monika Wilczak.
No i są z nami te ciasteczka Tago również, a tutaj w tej ekipie jako lider Katarzyna Pakosińska, popularna artystka kabaretowa, Maciej Turowski, 6 lat po transplantacji nerki oraz Sylwia Czarkowska.
udowadniają, że aktywne, normalne życie po przeszczepie jest możliwe. Można być aktywnym, wcale nie trzeba pobierać renty, można po prostu cieszyć się pełnią życia. I tutaj właśnie podczas biegu po Nowe Życie wszyscy po przeszczepach to udowadniają. Artyści, dziennikarze, muzycy wspierają osoby po przeszczepach i przypominamy Państwu, oświadczenie woli, nawet spisane na zwykłej kartce papieru, warto mieć przy sobie w portfelu.
I już zapraszamy 50. Sztafeta Runners. Poprowadzi ją Marcin Świerc, znakomity ultramaratończyk, mistrz Polski w biegach górskich. Beata Rożek jest rok po transplantacji wątroby, a z nim Joanna Taciak.
To na razie tyle z Warszawy, ale będziemy dzisiaj się jeszcze z Państwem w TVP3 widzieć. Przemysław Adamski, kłaniam się nisko, do zobaczenia.
50 sztafet za nami i to nie koniec. Polskie Stowarzyszenie na Rzecz